Cześć! Witam was bardzo serdecznie z tej strony my. Jak widzicie, jest ze mną Cyprian i Mikołaj.
Tylko mam inny nick, yeah. I to nadal moje konto.
Yeah.
Chodźcie, pokażemy wam domek. O Jezu, czekaj.
Pokażemy wam domek. Prowadź, Cypis. Nie wiem, prowadźcie, bo ja nie wiem, gdzie to jest.
Za... Nie wiem, gdzie mieszka. Ekstrema.
Ekstremę.
Jest jak Michał, nie wie, gdzie mieszka.
<laughs> O, chodź, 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 chodź tu do mojego pokoju, chodź do mojego pokoju, chodź.
<laughs> Michała. Patrzcie, jaki ma pokój. Patrzcie, co ma w skrzyni.
Mój pokój, mój pokój, mój!
Zaraz mu coś wezmę. Dobra, nic nie ma.
No.
Teraz idziemy do Teraz idziemy do Mikołaja.
Masz szczęście, że nie ma pokoju.
Mikołaj też ma bardzo mało rzeczy, ale ma, zobaczcie, skrzynię ma.
Co ma w skrzynce? Wezmę mu.
I teraz idziemy do mnie. O, kilo zbugowany. Mam złote jabłuszko i drzwi. Dobra.
No, skąd ty masz to złote jabłko?
A czemu by nie? No wolno mu się, to moje.
Jaka lama, jakie cheaty, jakie cheaty?
No bo on...
A ty co, niby nie cheatowałeś? Ty masz 52 level.
No nie. Nie mam.
Mhm.
Zrobię ci screena i ci pokażę, że nie mam.
Mhm.
Mhm.
Dobra, chodźcie. W tym odcinku mieliśmy zamiar wybrać się do tej dżungli, co tam. Tam. Chodź, tu pokażesz zarysy dżungli. Chodź tu.
No idę, lamusie.
To tam, będziemy robić Tarzan.
To.
O Jezus!
Gdzieś ty wpadł.
Fajnie wyglądam.
Gdzie? No, Murzyn.
O mój dżin! Mój dżin! Lać murzyna!
Mikołaj, pożegnaj się. <laughs> Mikołaj, pożegnaj się tak jak w ostatnim odcinku.
Ej, patrzcie, patrzcie, do tamtej dżungli. Chodźmy, chodźmy, chodźmy do dżungli.
Co?
A, jestem Tarzan.
What the?
Tarzan. What the fuck.
Tarzan.
Jej, tylko ciekawe, potem będziemy musieli zapewne włączyć game mody, żeby...
Mam sadzonkę.
Masz sadzonkę, będziemy mieli drewno.
Poczekajcie na mnie.
A macie jajem.
Czekaj ta na mnie. No kto to rzuca? Mikołaj.
A to ja.
To Cyprian.
U, jakie fajne drzewo dżunglowe, które jest... A nie, już nie jest. No ja miałem takiego buga, że widzę.
Poczekajcie na mnie.
Ja dogoniłem Cypisa. Już prawie.
No to o Jezu, jak ciemno, jak w DUM. Jak w dupie u Mikołaja, bo jest murzynem.
<laughs>
<laughs> No zobacz. Ciemno jak w dupie u Mikołaja,
To tylko zbroja.
Ale to fajnie wygląda.
bo jest murzynem.
Może się tu osiedlimy na tym drzewku. Może jeszcze jeden domek.
W tym, co jest ciemno jak w dupie u Mikołaja.
Tutaj!
Ale patrzcie tu, jak ciemno jest, nie jest ciemno jak w dupie u Mikołaja.
Wow.
Teraz zdejmę spodnie i
Bo to murzyn, nie?
Jeszcze tu wpadłem.
Chodźmy do dżungli.
Jak wygląda?
Dżungla. Widzicie, jaka piękna dżungla?
A może w następnym odcinku na bagna.
This is dżungla. This is dżungla.
We are king of jungle. Ktoś do mnie pisze, nie chcę mi się teraz.
Welcome on the jungle.
Jaki kurczak zbugowany. Jakie dwa kurczaki zbugowane, chodź tu. Widzisz te dwa kurczaki zbugowane?
Gdzie?
No tu.
Nie chcę wiedzieć, co robią.
No tu, ale chodź, patrz. Chodź, patrz. To, o Jezus!
Nie mogę się...
O Jezus! O Jezus, patrz, patrz, patrz. Widzisz te kurczaki?
Nie, nie widzę.
Żal.
Co?
Jaki żal, patrz, patrz, patrz.
O, luls!
Ale patrz, stań sobie nad jednym. On ci tak podrzuci do góry.
No lamusie. No posuń się, Mikołaj, chcę to zobaczyć. Pokażemy im. Posuń.
No lamusie.
Nie podrzucił mnie.
No co robisz? Chodź tu! Tutaj jest to, co on cię podrzuca, chodź tu. Tu cię podrzuci.
Dobra. To zostaw.
Ty też mnie podrzuć.
Zostaw. No ej, podrzucaj mnie.
Jak skoczy. O, cię?
Wow, rzeczywiście trochę.
Dobra, chodź.
Jezus.
Uwolnię go. Będę good Tarzan.
A ja go zabiję.
<laughs> Jaki Mikołaj. A ja zgarnę to. Mam pióro.
A ja się wspinam na drzewo po lianie.
To się cieszy.
I tak mam 8 kurczaków, z czego 7 pieczonych.
Widzę jabłko. Widzę jabłko, Tarzan oszalał. Zobacz jabłko. Nie!
What the, what the?
Max do mnie dzwoni.
No to weź go zablokuj.
Kto?
Luls. No luls, no.
Idę po jabłko i posadzonko.
What the, what the? Czemu nie mamy? Aha.
O, panie, już jest ciemno. Tak krótko.
No jakby...
A tak, kto mnie złapie, robię bonzaja.
Aha, spadłem. Aha.
Kombo, kombo.
Wombo, combo, bitches.
Bitch, please. Co ty? No i tepa! Ha! Zbanujcie go! Zbanujcie go, on tepa, zbanujcie go na Skype'ie. Nie, piszą do mnie.
No to... Ja nie mogę... Wyłącz tego Aha.
No mogę wyłączyć Skype'a.
<laughs> No wyłącz, wyłącz.
Napisałem mu, żeby czekał. Znaczy to było do kuzyna. Marcel się już odwalił po pierwsze.
Ja, ile kurczaków, szybko, chodźcie!
A ja nie wiem, gdzie ty... Aha, tu. Aha, to są tam.
Ja nie jestem murzyna, a pokazałeś mi mojego skina, lamusie?
A już je pozabijam.
No tak, no to pokaż ryj.
Czekaj, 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 gdzie macie plejta? Yeah.
A.
No czekaj, oddaj to.
Najlepsze połączenie. Dobra, chodźcie. Gdzie jest Mikołaj?
No to jest pytanie.
Na kurczakach.
Zgadnijcie, skąd Mikołaj ma... <laughs> Na kurczakach. Zgadnijcie, skąd Mikołaj ma swoje całe ubranie murzyna.
Bo szczytował.
Opalił się!
<laughs>
Nie, ale nawet gdyby to i tak szczytował.
No gdzie ty masz te kurczaki?
Ja już je pozabijałem.
No, oj, patrzcie, ile kurczaków, pozabijałem je!
Było ich 11.
Fajnie. Gdzie by...
O Jezu, jaki...
What the, what the? No Mikołaj. Dobra, to ja też się tepnę. A Mikołaj jesteś... Aha, bo ty nie czytujesz.
Dziękuję.
Co ja?
Nic.
Ja tam spadłem, czekaj, muszę tam iść.
To tepnij się do mnie, bo ja jestem koło tych rzeczy.
No co ty mi zrobiłeś? Oddawaj moje itemy.
O, tu są.
No jakie lamusy, oddajcie mi itemy.
No dobra, poczekaj.
Ja nie mam ani jednego.
Ja też nie.
No to dobra, mam wszystkie.
<laughs>
Chodźmy.
No jaka lama, ja je zebrałem, a ty je masz.
Kąpmy się, kąpmy się.
Mikołaj, pamiętasz, jak się topiłeś?
Nie.
Na basenie?
<laughs>
Aha, Mikołaj nie umie pływać.
U, o, o.
I to jest epickie, ma 12 lat.
U, o, o.
Mieszka w Dobrowie Górniczej. <laughs>
Na ulicy Królowej chyba Jadwigi.
O, znowu klucza nie podrzucił. Yeah! Yeah!
Chodzi do szkoły podstawowej numer 20, klasa 5C. Wszystkie dane.
<laughs> I jest...
No dobra, nie wiem na jakiej ulicy mieszka.
Ej, i jest płci żeńskiej.
<laughs> To jest...
Ale ta dżungla nudna.
A Loleczek to Dominik Tyszko.
No i...
Chodzi do szkoły numer 20 do klasy 5C.
No wow, chodzę z tobą do klasy. Wczesna skapa.
Ma 12 lat. A nie, on jest młodszy ode mnie o 3 miesiące.
A to trzy. Wow.
No to nie ma 12. Pustynia, widzę pustynię.
Wow. Ej, kiedy przygotujemy ten projekt?
No nie wiem. A właśnie, jeśli macie jakiś pomysł, musimy zrobić... O Jezus! Jakąś audycję.
Jeśli macie jakiś pomysł, piszcie w komentarzach, bo musimy mieć jakiś fajny projekt na polski.
No, audycję.
Gdzieś, żeby były...
Audycję, słuchowisko radiowe.
No.
Bo my mieliśmy pomysł zrobić z tego let's playa.
Nie no, może nikt nie... Może ktoś nie wie, co to jest. No to...
Żeby zrobić z tego let's playa, no nie, tylko nie wiem, czy wam by coś takiego pasiło.
No.
To by było normalnie jak let's play, tylko żebyśmy to zanieśli do szkoły. I pani by to oceniła, no nie? Ja się tu wbijam, ten, jak Tarzan normalnie chodzę. A i w przyszłym odcinku, jak ogarnę komputer, to będzie może i z mojej perspektywy.
Chyba, że kto... Chyba, że... No.
Brawo! Opa, no brawo!
Pustynia tu jest! Za tą dżunglę. A gdzie ty jesteś?
Ja tu chodzę po drzewach!
Tarzan.
No.
Chyba jesteśmy Tarzany.
Tarzany.
Patrz, skąd skoczyłem.
Ty jesteś Tarzan, ja jestem Tarzan. O Jezus!
Gdzieś skąd skoczyłem? Ach, jaki ja Spider-Man jestem.
Af, af. Aha, jeśli chcecie Skype'a, no to wam nie damy też. Ponieważ nie mamy tyle czasu, żeby no, grać ze wszystkimi na serwerze czy coś, ponieważ jest jeszcze szkoła. Ja i Dominik mamy treningi piłki nożnej, Mikołaj to lama i nie ma.
<laughs> A Kacper Dworak się wypisał. Ale przecież on... Po co ja mam?
Ale to lama!
Bo ja gram na komputerze.
Świnie!
No właśnie, on ma treningi grania na komputerze.
No.
A,
O, jakie epickie drzewo, chodź tu! Szybko, zanim się odbuguje.
ludzie, polecam wam grę Plasma Burst 2. Multiplayer.
Śmieciarki przyszły.
Ej, tepło się, patrz, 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 patrz. Patrz na to drzewo.
Na które?
No tamto. No tamto.
No gdzie?
No,
No i co?
No i patrz, ono jest jakieś takie dziwne, zagowane, chodź.
Ej, chłopie, no!
Ej, co ono ma? Ej, Luls.
Może grzyba.
Choroby Dominika.
Jakieś zgniłe.
<laughs> No. Faktycznie.
Dominik się na nie popatrzył, haha, ale słuchał.
<laughs>
No co to jest za...
Dominik się na nie popatrzył, dlatego on zgniło.
A bo Mikołaj ostatnio jesteśmy na dworze, spojrzał się na taką brzydką dziewczynę z najbrzydszą z naszej klasy i zawrócił z powrotem.
I co?
Pamiętasz, jak Mikołaj biegł i przed Wiktorem zawrócił z powrotem? Ej, dobrze, może byśmy tak wrócili do domu, bo w końcu nie będziemy wiedzieć, gdzie jesteśmy, nie?
No to jest normalne. Dobrze, to nie, bo i tak już mu chyba 15 minut minęło. No to pokażcie swoje ryje i się pożegnamy.
Kuźwa.
Chodźcie się tu ustawić. Ej, tutaj jestem. Ej, tu, Miko. Dobra. No to ja się z wami żegnam, wy też się pożegnacie. No, no, no. No, no chyba nie.
Kuźwa.
<laughs>
No dobra, no.
Nara kuźwa.
No to.
Dobra, kuźwa! <laughs>
<laughs> Dobra, nara.
<laughs>